Pora na kolejny pokaz. Mam coś wyjątkowego. Coś, co łączy rozrywkę i duchową gimnastykę.
To brzmi niepokojąco.
Niech mi pan powie, jaki jest największy problem trapiący Kościół w naszym kraju?
A długo by wymieniać. Nie wiem, pedofilia wśród księży?
Blisko. Chodziło mi o niedofinansowanie. Ale ja też jest na liście. Gdzieś w drugiej połowie pierwszej dziesiątki. Ale skoro media tak grzeją ten temat, to pomyślałem sobie, wypadałoby go jakoś zagospodarować. I, nie chwaląc się przesadnie, wpadłem na genialny pomysł. A gdyby tak połączyć przyjemne z pożytecznym i w ten sposób wymyśliłem safari
Że co proszę?
Safari p***ów, czego pan nie rozumie?
Poza motywacją to właściwie wszystkiego.
No to zaraz panu zademonstrujemy. Abelard, chodź no tutaj.
Tak, ojcze dyrektorze.
Wiesz, co masz robić.
A dlaczego znowu ja?
Abelard, rozmawialiśmy już o tym. Jesteś najniższy, komża na tobie najlepiej leży, a ojciec Dominik za bardzo wczuwa się w rolę. Chcesz, żeby z domu przyjechała policja?
Nie.
No, to zasuwaj na pozycję.
Dobra, o co tutaj chodzi?
Zaraz pan zobaczy cierpliwości. Cierpliwość jest cnotą. Abelard robi nam za przynętę.
Okej.
A pańskim zadaniem będzie chronić go przed zakusami zbłąkanych księży za pomocą karabinu z lotkami usypiającymi. Żadnej przemocy, tylko niegroźna zabawa. Przygotowaliśmy 3 strefy tematyczne. Naprzód do boju! Dobrze, wszyscy gotowi? Zaczynamy. Ojcze Abelardzie, proszę zanęcać.
Ale bym zjadł batonika albo pooglądał kotki w czyjejś piwnicy.
Drapieżniki w koloratkach zwęszyły ofiarę i powoli niepostrzeżenie zbliżają się do niej. Osobniki te rozwinęły niezwykłe zdolności kamuflażu, ale uważny obserwator dostrzeże czające się w zaroślach niebezpieczeństwo.